Kropka przesyła 9 zł i 75 groszy. Gimper na zgrzycie mówił, że Dubiel po 7 latach dopiero pochwali się wynikami rozpraw, jeśli je wygra, a ty ostatnio mówiłeś, że to będą raczej szybkie rozprawy, to jak to w końcu?
No, słuchaj. Słuchaj Gimpera, to będziesz chodził w klapkach w zimę, nie? A twoja dziewczyna będzie miała Tindera. No jakby wiesz, no możesz słuchać mnie, <laughs> czyli eksperta od wszystkiego, albo Gimpera, nie? No. <laughs> No wiesz, o co chodzi, nie?
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Rogo Joker 88 przesyła 9 zł i 75 groszy.
<laughs> O.
Zrobicie sektor dla Takefun, jak będzie walczył wuja Boz.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim Gimper musiałby, ja nie wiem, czemu tego nie wziął pod uwagę, bo owszem, jego sprawa trwała tam latami, ale przede wszystkim dlatego, że było bardzo dużo materiału dowodowego i dużo świadków, których też za bardzo sąd nie mógł zlokalizować. Ja tam chyba wezwanie po 6 latach dostałem, <laughs> żebym przyszedł na 15 minut powiedzieć, że nic nie pamiętam, bo to było dawno. No i głównie ich rozprawy polegały na tym, że przychodzili co jakiś czas do sądu i oglądali filmy Gimpera godzinne. No, co by nie mówić, materiał dowodowy w sprawie Marcina Dubiela, czy i Wardęgi, czy Konopskiego, to jest jeden film, tak? Ja nawet nie wiem, czy tam specjalnie można jakichś świadków powołać. Więc zobaczą, powiedzą obie strony, co o tym myślą i tyle. Ponadto trochę inaczej wyglądają sprawy na Mokotowie w Warszawie, a inaczej w Mławie czy w jakiejś tej miejscowości, gdzie się to odbywa. Totalna inna skala miasta, inna skala, inny natłok spraw, które się odbywają. Więc tak, będzie to szybkie, no. No. Ja myślę, że do końca roku się już pierwsza ta zakończy, nie? Potem ewentualnie apelacja. No. No dopiero luty mamy, a zobacz. A już zostało to no masz październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Marzec, kwiecień, maj. Kwiecień, 7 miesięcy. W 7 miesięcy już będę po pierwszej rozprawie, po sprawie mediacyjnej. Ja nie wiem, to ta rozprawa no króciutka raczej będzie, no.
Wiadomo, można takie rzeczy przedłużać w nieskończoność. Tu jakieś oświadczenie, że ktoś jest chory. Tu ma COVID, tu nie wiem, odbyt mu wypadł, no kurwa, no można przeciągać, no ale jakby po chuj, nie? Ciągle pokaże, że to pozew, a to saga oskarżenia, no kurwa, no na jedno wychodzi, no. No ja pierdolę. Chcesz być, kurwa, jak chcesz być adwokatem, to <laughs> i pizgać definicjami, jakby wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jeden chłop drugiego pozwał i siemano. A co cię to boli, czy to jest, kurwa, cywilna, karna, kurwa, pozew, prywatna akt oskarżenia, czy twój stary w stringach na autostradzie? Proszę bardzo. Trzy pajacyki.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
20 przesyła 9 zł i 75 groszy. Ta Gimper to też zasugerował, że ty pod antyfaktów zgodził się na wywiad z Marcinem, bo to twój jakiś kolega XD.
Okej, ciekawe. Jakby bardzo, mnie bardzo dziwi, kurwa, coś takiego. Jakby nie ujmując nikomu, ale te chłopy, które chodzą na fejmy i nie fejmy, żeby robić wywiady, to oni by zrobili, kurwa, wywiad nawet stary z kimkolwiek. A poza tym chcecie mi powiedzieć, że ludzie, którzy żyją z wyświetleń, stwierdzili, o nie, nie zrobimy wywiadu z Dubielem. Przecież tam, kurwa, każdy by zrobił wywiad z Dubielem. Bo jest logiczne, że jeśli to jest chyba pierwszy wywiad od czasu całej tej afery, to jakby szum medialny będzie całkiem spory, nie? Więc no. Zobaczmy, antyfakty, ile tu ma wyświetleń? 150 tysięcy. No to na tle pewnie innych materiałów to wygląda bardzo dobrze, nie? Tu jest 7, 3 dni temu, 37, 114, 40, 22, 41, 14, 12, 21, 63, 3, 24, 9, 6, 14, 14, 15. Te 3000 to też pokazuje, kurwa, jak rzeczywiście jest znany i lubiany Jakub Kosecki, który ma się za chuj wie kogo.
No. A poza tym, jeśli no jakby to też mi to trochę schlebia, nie? Jeśli Gimper twierdzi, że ludzie robią wywiady z moimi kolegami tylko dlatego, że są moimi kolegami. Ja to odbieram jako komplement, że jestem jakiś kurwa ważny czy coś, nie? Kurwa, fajna sprawa. No. Dobrze. <laughs>
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Przesyła 9 zł i 75 groszy. Ciężko.
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Revox przesyła 9 zł i 75 groszy. Nie jesteś zły, jak ciągle ludzie ci zarzucają takie rzeczy jak gimper albo wybielanie Marcina.
A skąd to idzie? Z której strony? Od jakiej kliki? Ja ogólnie jestem problemem dla tych youtuberów, mam takie wrażenie. Bo ja tak ogólnie to mam ich wszystkich w chuju, nie? Nie mają na mnie wpływu. Poza tym też dziwne jest to, bo ja na przykład nie rozumiem, jak można mówić o moim wybielaniu dubiela, jeśli jeszcze, ja nie wiem, czy to robi, nie? Ale mówicie, że robi to Gimper. Gimper popełnił najgorszy podcast na świecie z Boxdelem. Nie. No ale może walkę dostanie. <clears throat>